Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Dzisiaj w nocy o godzinie trzeciej naszego czasu mieliśmy przemówienie prezydenta Trumpa. E, wspominał o tym, że chce wydać bilion dolarów na to, aby z, e, poprawić infrastrukturę w Stanach Zjednoczonych i e, zwiększyć e, ilość miejsc pracy w sektorze przemysłowym. Rynki zareagowały na to umocnieniem dolara i wzrostami na rynku akcji. Mamy dzisiaj e, silne wzrosty. Na kontraktach na S and P pięćset dotarliśmy do poziomu dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt. <clears throat> Wczorajszy dołek tutaj mieliśmy. Z tego dołka mamy tak falę pierwszą, falę drugą. <clears throat> Jesteśmy w fali trzeciej. Myślę, że w ciągu dzisiejszej sesji może dojść do zakończenia fali trzeciej, potem możemy mieć jakąś korektę. To będzie fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. Wygląda na to, że celujemy wokół psychologiczny na poziomie dwa tysiące czterysta punktów. Po takiej dużej pięciofalowej strukturze można spodziewać się spadków. Sygnał sprzedaży pojawi się wtedy, kiedy przebijemy poziom dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Teraz popatrzmy na to wszystko w dłuższej perspektywie. <clears throat> Już w długim terminie widać, że wzrosty, które zaczęły się tutaj pod koniec stycznia, mają już zasięg stu trzydziestu punktów, mogą mieć około, no, prawie sto czterdzieści. Jeżeli potem pojawi się jakaś lokalna korekta, może znieść trzydzieści osiem procent całego ruchu wzrostowego. Przy stu czterdziestu punktach mielibyśmy czterdzieści plus cztery razy cztery, pięćdziesiąt, no powiedzmy pięćdziesiąt pięć punktów, żeby była równa liczba. No i po zakończeniu korekty powinniśmy zobaczyć kolejną falę wzrostów. Na rynku niemieckim doszło dzisiaj do wzrostów. Przebiliśmy opór na poziomie jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć. Przebiliśmy również styczniowy szczyt, co otworzyło drogę na <clears throat> tegoroczne maksima w rejonie między dwanaście a dwanaście tysięcy trzydzieści. Tutaj pojawiła się niewielka korekta. Prawdopodobnie rynek pójdzie jeszcze na wyższe poziomy i tak, abyśmy mieli potem możliwość cofnięcia się. trzydzieści osiem procent zniesienia, wspieramy się na dwanaście, dwanaście tysięcy trzydzieści i potem w dalszej perspektywie zobaczylibyśmy <clears throat> jeszcze jedną falę wzrostową, czyli z tego dołka, który mieliśmy tydzień temu w piątek, mielibyśmy falę pierwszą, falę drugą, jesteśmy w trzeciej, potem czwarta i potem jeszcze piąta. <clears throat> Teraz polski rynek. Na naszym rynku strona popytowa nie wykorzystała tych dobrych nastrojów na rynku amerykańskim. <clears throat> Jesteśmy poniżej szczytu, który mieliśmy w zeszłym tygodniu w czwartek, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa. Możliwe, że można tutaj rozpatrywać dwa scenariusze. Pierwszy, że polski rynek pozostanie słaby i nie uda się pokonać tutaj tego bardzo ważnego oporu. Potem, gdy rozpocznie się korekta w Stanach Zjednoczonych, nasz rynek cofnie się w dół. Moglibyśmy mieć tutaj formację podwójnego szczytu i potem w dłuższej perspektywie moglibyśmy się tutaj cofnąć. Drugi, bardziej byczy, zakładałby, że jednak przekroczymy tutaj ten lokalny szczyt z czwartku zeszłego. Wtedy należałoby powiedzieć, że tak, tutaj byłaby fala dziewiąta, tutaj dziesiąta, nowy szczyt to byłaby fala jedenasta, potem korekta fala dwunasta i potem jeszcze nowy szczyt, fala trzynasta, może nie aż tak wysoko, e, znacznie niżej, ale generalnie trzynastofalowy układ, co jest odpowiednikiem pięciofalowej struktury albo dziewięciofalowej struktury. E, I w dalszej perspektywie należałoby spodziewać się spadku. Teraz popatrzmy sobie na sytuację na wykresie euro-dolara. Tutaj doszło wczoraj do sporych spadków. Dzisiaj rano jeszcze rynek spadał, <clears throat> w ciągu dnia właściwie. Zeszliśmy w rejon tutaj tego dołka na poziomie jeden zero pięć dwadzieścia dwa, ten dołek na poziomie jeden zero cztery dziewięćdziesiąt trzy nie został osiągnięty. Teraz mamy, rozpoczyna się odbicie. Myślę, że po tak dużym umocnieniu e, dolara względem euro odbicie będzie już tylko korekcyjne, w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się kolejnej fali spadkowej. Kolejna fala spadkowa w takiej dłuższej perspektywie może nas zaprowadzić na styczniowe minima w okolicy gdzieś około jeden zero trzy siedemdziesiąt, jeden zero trzy osiemdziesiąt. Wykres dolara do złotego w krótkim terminie można spodziewać jakiegoś cofnięcia, natomiast w dłuższej perspektywie, jeśli dolar ma się dalej umacniać, powinniśmy oczekiwać ataku na <clears throat> silną oporę między cztery jedenaście a cztery trzynaście. Na złocie silny dolar e, do, doprowadził do tego, że mamy tutaj większą skalę spadków z tego szczytu sprzed kilku dni. No i wygląda na to, że teraz to odbicie, które mamy, ta korekta, którą mamy w tej chwili na dolarze, może doprowadzić do odbicia na wykresie cen złota, ale no myślę, że ceny złota już mogą nie dotrzeć do tego oporu, mogą też tego oporu nie przekroczyć, w związku z tym odbicie może być korekcyjne. Potem w dalszej perspektywie, gdy, gdy będziemy schodzili w dół, przebicie wsparcia między tysiąc dwieście trzydzieści jeden a tysiąc dwieście trzydzieści cztery otwiera drogę na bardzo ważne krytyczne wsparcie na poziomie tysiąc dwieście siedemnaście. Jak popatrzymy sobie teraz na to wszystko w dłuższej perspektywie, to tak, próba przełamania na trwałe silnego oporu w rejonie tysiąc dwieście pięćdziesiąt jak na razie się nie udała. Mamy tutaj dosyć negatywną świecę. Zobaczymy jeszcze, jak to wygląda na wykresie tygodniowym.
No, na wykresie tygodniowym może się tutaj pojawić formacja zasłony ciemnej chmury i wtedy będziemy mieli sygnał sprzedaży. Oczywiście musi być potem potwierdzony przez przebicie wsparcia na poziomie tysiąc dwieście siedemnaście. Teraz ropa. Na ropie mieliśmy wczoraj tutaj dołek, potem mieliśmy silne odbicie, potem korekta i potem kolejna fala wzrostowa. Po czym mamy tutaj poważniejszy ruch w dół. Zapasy, które zostały ogłoszone o godzinie szesnastej trzydzieści, były zgodne z oczekiwaniami. Oczekiwano, że wzrosną one o półtora miliona baryłek i taki był odczyt. I teraz tak, wszystkie ruchy, które mamy tutaj wzrostowe, traktuję od dłuższego czasu jako tylko korekcyjne. Dlaczego? Gdyż jeśli popatrzymy sobie na wykres w dłuższej perspektywie, wzrostu z tego dołka miał układ tylko trójfalowy, czyli korekta A, B, C. W związku z tym wcześniej czy później powinniśmy znaleźć się na wsparciu na poziomie pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Widzimy, że lokalne szczyty są coraz niżej. No i w pewnym momencie powinno dojść do przebicia tutaj tego ważnego wsparcia na poziomie pięćdziesiąt trzy czterdzieści, co otwiera drogę na pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt. A w jeszcze dłuższej perspektywie, gdy doszłoby do przełamania poziomu pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt, no to powinniśmy wrócić na te tutaj wsparcia między pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć a pięćdziesiąt jeden dwadzieścia. I dopiero po obronie tutaj tych wsparć można byłoby oczekiwać na jakiś poważniejszy, trwalszy ruch w górę. Jeżeli by z tego dołka, bo zobaczymy prawdopodobnie za tydzień, może trochę dłużej, pojawi się pierwsza pięciofalowa struktura, no to wtedy to może oznaczać, że rozpoczyna się kolejna fala wzrostów. Na razie mamy sytuację taką, że od wielu tygodni mamy tutaj bardzo <clears throat> męczącą konsolidację, ale z drugiej strony, jeśli popatrzymy sobie na to, że mamy tutaj duże zmiany kursu ropy wewnątrz tej fazy konsolidacji, no to jest to, można powiedzieć, dobra szkoła dla tych, którzy chcą grać właśnie w fazie konsolidacji. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i przypominam, dzisiaj o godzinie osiemnastej mamy szkolenie na temat wykorzystania świec japońskich. W dzisiejszych czasach trudno sobie wyobrazić inwestora, który by wykorzystał archaiczny typ wykresu, jakim jest wykres liniowy. Popatrzmy, wykres liniowy wyglądałby w ten sposób. Niewiele tutaj informacji jest. Czy wykres barowy, na którym znika nam informacja o tym, która sesja była wzrostowa, a która spadkowa. Jak włączymy świecę, od razu widać, że świece białe to są sesje wzrostowe, świece czarne to są sesje spadkowe. Od razu widać, która strona na rynku ma przewagę. Także zapraszam na szkolenie i do usłyszenia. A jutro mamy gorący dzień ze spółką Snapchat. Będę tutaj Państwu służył pomocą odnośnie właśnie oceny tego, co się może dziać na wykresie spółki już po debiucie, najpierw krótkoterminowe wykresy jednominutowe, potem trochę dłuższe, pięciominutowe i potem w ciągu kolejnych dni na stronie Globtrex będą pojawiały się prognozy dla tej spółki. Dobrze, w takim razie to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam do szkolenia o osiemnastej. Do usłyszenia.